Cześć Kaśka. Z okazji czterdziestych urodzin chciałam Ci życzyć wszystkiego najlepszego. Przy okazji mogę Ci pokazać tutaj, ile nadal mamy śniegu. Proszę bardzo. Wszędzie leży. Przed chwilą nakarmiłam kury, które mamy. Mamy cztery kury. Mamy też koguta, który jest psychopatą. Pewnie widać, że jest. No i właśnie. No, więc słuchaj. Przede wszystkim mnóstwo zdrowia. Oby było jak najlepiej i do przodu. I wierzę, że to wszystko się jeszcze uda, że jeszcze będziesz zdrowa, że jeszcze sobie pogadamy przez telefon. Będzie dokładnie tak, jak za dawnych czasów. Ściskam Cię bardzo, bardzo mocno. Cześć.